Kolejny turniej charytatywny służb mundurowych, który odbywa się w Supraślu. Gramy na rzecz braci Czeczkowskich, którzy są niepełnosprawni. Turniej służb mundurowych gramy w oparciu o różne drużyny, drużyny Straży Granicznej, Straży Leśnej, Służb Leśnych oraz Policji. Rzucamy nasze mundury, mundury służbowe, przebieramy się w stroje sportowe i wspomagamy tych chłopaków, tych młodych, młodych ludzi, którzy są dotknięci niepełnosprawnością. Mam nadzieję, że wszystkie pieniądze zebrane na ten cel pomogą w kupieniu upragnionego i wymarzonego pojazdu do poruszania się. Turniej taki pomaga, mobilizuje i wspomaga ludzi, a my również jako służby mundurowe staramy się być bliżej społeczeństwa, bliżej, bliżej ludzi, ludzi potrzebujących. Zawsze niesiemy pomoc, niesiemy wsparcie. Chciałbym, żeby takie turnieje były dalej organizowane i mam nadzieję, że wspólnie tutaj wszystkimi siłami służb współdziałających, dzięki uprzejmości różnych władz lokalnych, zarówno jak w tym wypadku pana burmistrza Dobrowolskiego, burmistrza Supraśla, uda nam się w przyszłości organizować podobne turnieje w innych miejscowościach, w innych powiatach. Nie jest to nasza ostatnia akcja. Zawsze będziemy nieść pomoc i niesiemy pomoc osobom w potrzebie.
Akcja charytatywna, zbieramy pieniążki. Co Państwo czujecie?
Bardzo dobre jest dużo grup zawodników, kibice też dopisali, także jest fajnie. Pieniądze są zbierane na samochód. Kwota przeznaczona z tego akurat turnieju też będzie dołączona do tej akcji, którą prowadzimy na zrzutce, więc myślimy, że będą efekty tego turnieju bardzo dobre. Oczywiście im więcej osób, organizacji bierze w tym udział, jest większe prawdopodobieństwo, że zbierzemy daną kwotę i osiągniemy cel.
Zbiórka charytatywna pieniążków. Jakie odczucia?
Bardzo pozytywne, naprawdę bardzo dużo zespołów, bardzo dużo gości, bardzo dużo osób zaangażowało się w przygotowanie tego turnieju, także jesteśmy naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczeni. Nasze codzienne życie dotychczas toczy się praktycznie w czterech ścianach. Nie wychodzimy poza granice Supraśla, tak na dobrą sprawę. A ten samochód umożliwi nam to, że zobaczymy coś więcej niż nasze cztery ściany, niż nasz rodzinny Supraśl.
Przyjechaliśmy dzisiaj na drugi już organizowany turniej charytatywny. Gramy i pomagamy, organizowany przez placówkę Straży Granicznej w Bobrownikach. Jesteśmy reprezentacją placówki Straży Granicznej w Kuźnicy. Przyjechaliśmy tutaj w ośmioosobowym składzie. Po zaciętej rywalizacji, pełnej emocji udało nam się dzisiaj wygrać, dlatego bardzo się cieszymy, ale jeszcze bardziej cieszymy się z faktu, iż możemy dzisiaj pomóc dla osób potrzebujących, czyli dla Andrzeja i Adama, w związku z ich ciężką chorobą. Chłopaki zbierają na samochód. Mam nadzieję, że ten wkład, który dzisiaj tutaj wnieśliśmy, w jakiejś części przyczyni się do zrealizowania ich potrzeb i marzeń.